Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, Bóg jest miłością. Nie lękajcie się, trwajcie mocni w wierze.
Utraciłem sens życia, gdy mnie zostawiła najukochańsza osoba mojego życia, czyli moja dziewczyna. I było mi się strasznie trudno pozbierać z tym i nic mi się w ogóle nie chciało. Ale dobrzy ludzie i przyjaciele podnosili mnie na duchu i mówili, że będzie dobrze.
W moim życiu były też okresy załamania. Jednym z takich okresów był, no może nie będę tu mówić konkretnie, o jaki okres chodzi, ale był spowodowany moją sytuacją rodzinną. Na pewno nie był to okres bardzo wesoły, był bardzo ciężki. Ale właśnie Armia Pana dała mi to, że znalazłam przyjaciół, znalazłam znajomych, którzy pomogli mi się podnieść z tego wszystkiego.
Dawno tak często do kościoła nie uczęszczałem i byłem troszkę oddalony od kościoła. A gdy się dowiedziałem, że jest taki związek zawiązany w Jarosławiu i który kolega tam już uczestniczył do tego, wziął i mnie tam na to spotkanie, pojechałem z nim i spodobało mi się to. I pierwszy raz pojechałem na zjazd młodzieży zaraz i od tej pory już coraz bliżej jestem kościoła.
Całość. W lewo wzrost. Za mną marsz.
Nasze podobieństwo do armii tej takiej prawdziwej, do wojskowej, to zewnętrzna rzecz to mundury, druga rzecz to dyscyplina i rozkazy na system wojskowy. U nas nie ma dyskusji. Ktoś dostaje rozkaz, ma go wykonać. No oczywiście chyba, że czynniki zewnętrzne przeszkadzają. Wiemy, że najpierw jest rodzina, jest szkoła, są obowiązki rodzinne, szkolne i dopiero jeśli te obowiązki da się pogodzić, taki młody człowiek może służyć w armii. I ta jego dyspozycyjność na wzór takich, no na wzór, my to możemy może nazwać tak górnolotnie na wzór, ale chcemy być podobnie do takich specjalnych grup, które mają specjalne zadania, mają wkroczyć, mają działać i mają się wycofać.
Gdyż jak wiatr w swej naturze, Tyś jest twórcą wszystkich nas.
Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie nas zakrętu, tam gdzie źródło Twej miłości,
Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie,
gdzie radośnie płynie czas.
mocno Wandarej!
Wandarej, wanda, o,
Mocno! Wandarej!
Wandarej, wanda,
Jeszcze raz mocno!
Wandarej, wanda, o, Wandarej, wanda.
Może tu każdy przyjechać. Nie tyle stowarzyszony w jakiejś organizacji młodzieżowej, w Oazie, w KSM-ie, czy może w Ramie, tylko może każdy z parafii przychodzi do księdza i mówi, że chce wyjechać. Są oczywiście różne cele każdego. To trzeba wiedzieć. I niektórzy jadą dla rozrywki. Myślą, a są 3 dni wypadu w innym mieście, tutaj mnie za bardzo na przykład nie akceptują, ale tam nie jestem anonimowy i mogę robić, co mi się będzie bardzo żywnie podobało. Ale mimo wszystko to nie traci sensu, bo ludzie przychodzą i widzą coś, czego nie widzą na co dzień. Szkoła ewangelizacji, która tańczy, śpiewa, mówi z wielką radością o Jezusie, o tym życiu takim z innej strony, nie takim ambonowym, tylko takim życiowym, co może dla nich być szokiem, jak oni skaczą, śpiewają, mają transparenty i w ogóle krzyczą o tej radości. To może być troszeczkę takie traumatyczne dla nich, bo mogli nie mieć wcześniej tego styczności z takimi wydarzeniami.
Jestem maturzystką i właśnie ten temat, przypatrzmy się powołaniu naszemu, bardzo jest na czasie, ponieważ no, też przede mną stoi decyzja, jaką drogę wybrać. No i utwierdzam się w przekonaniu, że będzie to droga małżeństwa.
Jak na przykład widzę 6 tysięcy młodzieży na rynku, które razem są na Eucharystii ze swoimi biskupami z diecezji, to jest dla mnie takie niesamowite, że gdyby nie to spotkanie młodych, to ci ludzie nigdy by tu nie przyszli. I pamiętam takie odczucie z kilku lat temu, kiedy właśnie były te tysiące młodzieży. Mówi się, że młodzież jest zła, a tutaj mamy młodych ludzi, którzy przyszli tutaj dla Chrystusa, przyjechali. Może wielu przyjechało właśnie po to, aby się wyrwać z domu, poszaleć, nie wiem co tam jeszcze mieli w głowach, ale słuchają tego samego słowa, patrzą na to samo, patrzą na tych samych młodych ludzi i wierzę, że Pan Bóg, nawet jeśli przyjechali tylko dlatego, żeby, no nie wiem, oderwać się od rodziców, od jakiejś takiej karności, się, nie wiem, upić czy coś takiego, to Pan Bóg mówi i w jakiś sposób na nich na pewno znalazł. Może kogoś zobaczyli, może usłyszeli jakieś słowo, które ich jakoś poruszyło, czy zostanie i może za 10 lat dopiero sobie je przypomną. Także myślę, że dla jakiekolwiek były motywacje, bardzo dobrze, że przyjechali i że pokazali nawet naszemu miastu i naszym mieszkańcom, że jest taka młodzież i że ta młodzież czegoś chce, że jest to młodzież dobra, którą trzeba docenić i której trzeba wiele pozwolić.
Mogę dzielić się wiatrem Tyle wspólnych znajdować spraw, a na miłość pod twoim niebem tyle miejsc. Powietrzyli się wiatrem i chlebem, tyle wspólnych znajdować spraw, a na miłość pod twoim niebem tyle miejsc.
No co? Przyjechaliśmy tutaj dzisiaj do Brzozowa na spotkanie młodych, aby pomagać ludziom pierwszej pomocy. Jeśli ktoś tam zemdleje, trzeba go wynieść. Później musimy go położyć, nogi do góry.
Bokiem czy normalnie? Na brzuchu, na plecach?
Na plecach, na plecach i nogi do góry musimy podnieść, żeby były wyżej niż serce.
Długo tak trzymać trzeba?
Aż się pacjent dobrze poczuje, nie? I podajemy mu wodę, jeśli tego, nie?
A jeżeli się dobrze nie poczuje?
To tak, dzwonimy na pogotowie, nie?
U nas nie ma możliwości jakiejś bezczynności, zawsze coś jest do zrobienia. W sposób fizyczny trzeba przypilnować jakiegoś koncertu, trzeba boisko przypilnować, trzeba zabezpieczyć turniej piłki nożnej. My im cały czas dajemy możliwości działania i to się młodzieży podoba. Młodzież, jeśli otrzyma konkretne zadania, jest bardzo konkretnie do tego przekonana i chce to wykonać.
Przekażcie światu mój ogień pokoju i miłosierdzia. Nieście wszystkim orędzie nadziei. Moje światło niech świeci wśród was. Nie lękajcie się, ja jestem z wami. Nie lękajcie się, ja jestem z wami.
Wspaniale jest ujrzeć na przykład taką radosną twarz osoby, której się pomogło. To jest naprawdę coś pięknego. Albo ktoś ci podziękuje za to, że pomogłaś w czymś, za twój trud włożony. To jest naprawdę takie piękne, takie coś usłyszeć, że aż się serce raduje, naprawdę, to jest cudowne.
Czuję satysfakcję, bo ponieważ przedtem każdy w tych czasach tylko liczy, że coś tam za coś, a tak ja wiem, że mogę pomóc drugiemu człowiekowi i to robię za darmo i chcę to robić.
Ja nigdy bym nie chciał, nigdy bym nie powiedział, że młodzież jest zła, czy że młodzież jest w jakimś marazmie, tylko trzeba do niej dotrzeć. I myślę, że chyba takim wielkim celem jest, trzeba być z nimi. Po prostu trzeba z nimi być i Umieć z nimi siąść przy ognisku, umieć z nimi w piłkę zagrać, pójść na matę, potrenować, pójść na pielgrzymkę, jechać na spotkanie młodych, razem z nimi spać na podłodze w szkole. Oni to doceniają i widzą i są gotowi za to bezinteresownie naprawdę pięknie, pięknie służyć.